O tym, jak ważna jest krew, nikogo nie trzeba przekonywać. Krew ratuje życie, a nie ma jej syntetycznego zamiennika. Krew można dostać tylko od innej osoby. Dlatego tak istotne są akcje oddawania krwi, a każdy, kto bierze w niej udział, nie tylko otrzymuje czekoladę, ale przede wszystkim daje coś od siebie innym. Regionalne Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Zielonej Górze oraz 152. Batalion Lekkiej Piechoty Wojsk Obrony Terytorialnej w Krośnie Odrzańskim zapraszają do udziału w akcji krwiodawczej, która odbędzie się w najbliższą sobotę, 22 października przy ulicy Parkowej 1 w Krośnie Odrzańskim, czyli przy Urzędzie Miasta. Rejestracja i oddanie krwi będzie możliwe w godzinach od 9 do 12. Przed oddaniem tego życiodajnego płynu warto pamiętać o tym, by wypić około 2 litrów wody, zjeść lekkie, beztłuszczowe śniadanie, być wypoczętym i mieć przy sobie dowód osobisty.